Nigdy w życiu nie spodziewałem się, że nagram to dla was. Ale hej, od początku. Jak zapewne domyślacie się, Chińska Republika Ludowa wysyła balony na terytorium US of A, czyli Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Ale czy na pewno balony? No tutaj jest kwestia sporna. Według wielu ekspertów taki balon to jest nawet zarąbisty pomysł. Wypuszczacie sobie go, wiecie, w którą stronę wiatr będzie wiał, znacie te wszystkie prądy morskie i tak dalej. Sam balon jest dosyć malutki i w większości przypadków ignorowany, no bo wiecie, balony meteorologiczne. Ale jeśli jakimś cudem zostanie odkryty, to zawsze możecie się wykręcić na zasadzie <laughs> sorry, zeszło. Same balony, co jest zresztą potwierdzone przez Armię Stanów Zjednoczonych, mogą posiadać rejestratory, wobec tego wszelkie próby zniszczenia go, strącenia, m.in. przez samoloty, są na żywo przez osobę, która ten rejestrator umieściła, analizowane. I kolejna rzecz ważna dla tej historii, Armia Stanów Zjednoczonych wszystkie samoloty, balony, jakiekolwiek możliwe pojazdy, które nie są w stanie być zidentyfikowane, innymi słowy niemożliwe do opisania typ, numer lotu, trasa oraz narodowość, są charakteryzowane jako niezidentyfikowany obiekt latający. Unidentified Flying Object, czyli w skrócie UFO. Dlaczego sobie o tym rozmawiamy? Ponieważ ostatnie wybryki wojsk chińskich uruchomiły szury. Tak, te ciapciaki twierdzą, że jeśli mowa o UFO, to tylko i wyłącznie w wydaniu tego z facetów w czerni, czyli dziwne stworki z kosmosu przybyły, latają, latającym spodkiem, takie rzeczy. Już całkowicie pomijam, że jest przypał w chuj, ponieważ Chiny coś kombinują. Skupmy się dzisiaj dla odmiany na pewnym artykule z fronda.pl, który został stworzony, mam wrażenie, właśnie na tej fali wiary w zielone stworki. Wybaczcie przydługi wstęp, dzisiaj zapraszam was w przepastny artykuł Jak wyrzucić UFO z domu imieniem Jezus? <laughs> Zacznijmy od tego, że gratuluję redaktorowi, ponieważ wychodzi w tym momencie, że dom ma na imię Jezus. No ale hej, to jest portal ultrakatolicki prawicowy, a gramatyka to jest to wredne, złe lewactwo, wobec tego idziemy dalej. Joe Jordan to amerykański badacz UFO. Zbiera różne świadectwa osób, zwłaszcza tych, którym jakoś udało się pozbyć atakujących ich tak zwanych obcych. Niektóre świadectwa ze 100 opublikowanych, a 400 zebranych przypominają wspomnienia ataków demonicznych, choć może przypadkiem wyobraźnia współczesnych Amerykanów przypisuje tu spotkaniom z obcymi.
Okej, czyli wychodzi na to, że redaktor Frondy jest prosty chłop, nie wierzy w kosmitów, ale za to wierzy w zabobony i czary. Nie mnie oceniać, jedziemy dalej.
Drogi Joe Jordan, pisze obecnie 30-letni Matt, chciałbym podzielić się swoim osobistym doświadczeniem, które miałem w wieku 17 lat, kiedy byłem uczniem high school.
Znów edycja leży. High school to jest albo szkoła wyższa, albo liceum. Mogliście użyć dwóch różnych dowolnych tłumaczeń, nie użyliście żadnego. Shame on you.
Mieszkałem w pokoju na drugim piętrze naszego domu w Toledo w stanie Ohio.
Meme State.
Byłem wówczas bardzo zainteresowany wszystkim, co dotyczy UFO, jak i okultyzmem, choć go nie praktykowałem. Próbowałem nieco projekcji astralnej, ale bez sukcesu. Używałem też deski Ouija. Moja rodzina była chrześcijańska, ale naprawdę niewierząca. Na szczęście moja babcia zawsze mówiła o Jezusie, jakby go znała osobiście, i to miało na mnie już później wielki wpływ.
Oczywiście wszyscy wiemy, do czego to zmierza, tak? Facet był bardzo uduchowiony, ale nie w tą stronę, co trzeba i złapał kontakt z bytem astralnym albo z jakimś innym odbytem. Moi drodzy, to nie jest tak, że ja w tym momencie, nie wiem, staram się jakoś potępiać, wyśmiewać tych gości, tak samo wierzących. Jeśli wierzysz, spoko. Jeśli ci to coś daje, naprawdę spoko. More power to you, jestem za. Ale jeśli traktujesz tą wiarę, bądź też właśnie te wszystkie Ouija, jakieś byty astralne, odbyty i tak dalej, jako wypełnienie braku po czymś, czyli dajmy na przykład, nie masz zielonego pojęcia, boisz się, jak wygląda świat, boisz się tego, żeby wyjść na zewnątrz, że tak to powiem, nie wiem, <laughs> coachingowe gówno trochę będzie, ale opuścić tą strefę komfortu i traktujesz religię, bądź też nawet nie religię, swoje własne jakieś tam duchowe przekonania jako tarczę, która tobie da jakiś super, mega, hiper, giga power, to bardzo mi przykro, ale Mikołaj nie istnieje, tak samo wróżka zębuszka, a tobie to nic nie da. Tak długo jak nie będziesz pogodzony z sobą samym, tak długo to wszystko, ta cała wiara też tobie nic nie da. I widzicie, tutaj właśnie to mamy. Mamy gościa, który próbuje wszelkie możliwe rzeczy, jakieś tablice, nie tablice, deski, cały parkiet wkrótce zedrze, ale to nic nie daje.
Pewnego dnia poszedłem spać o coś około 10, ale po 10 minutach moja siostra obudziła mnie, zapalając światło na korytarzu. Mam bardzo lekki sen, więc wstałem z łóżka i zatrzasnąłem drzwi do mojej sypialni tak, że mogłem spać. Około 20 minut po zaśnięciu czułem obecność kogoś, kto wszedł do pokoju, a to, co zobaczyłem, dało się być cieniem poruszającym w moim kierunku.
Krzyczałam i naciągnąłem kołdrę na głowę. Moje serce waliło i wmawiałem sobie, że może chyba śnię. Starałem się to zracjonalizować, jakoś zdołałem się uspokoić i siedziałem tak około z 5 minut bijącym sercem i ciężkim dyszeniem. Wówczas poczułem coś, co wskoczyło na łóżko i usiadło na mnie.
Od razu uprzedzam, nie walnąłem się w czytaniu. Najpierw jest poszedłem, a potem jest wypowiedziany czasownik z punktu widzenia rodzaju żeńskiego, żeby potem znów wrócić na męski. Wobec tego albo to jest po raz kolejny błąd ciapciaka z edycji, bo leży, albo Google Translate się troszeczkę ciapciakowi, redaktorowi zepsuł. Ale okej, co my tutaj mamy? Moi drodzy, uścisk klatki piersiowej, około 20 minut po zaśnięciu, <laughs> podręcznikowy bezdech senny. Objawy zespołu bezdechu sennego to w większości głośne chrapanie oraz zauważalne okresy bezdechu, jeśli na przykład obserwujecie daną postać śpiącą z boku, ale także nagłe przebudzenia w trakcie nocy, najczęściej z uczuciem lęku i dezorientacji spowodowane koszmarami spowodowanymi właśnie bezdechem. Jednak uwaga, to może się przenieść dalej. Powracający bezdech senny może doprowadzić do spowolnienia refleksu, ale także opóźnienia koncentracji i stałych senności podczas dnia, która w skrajnych przypadkach może przybierać postać zespołu Pickwicka, czyli na przykład krótkotrwałego zasypiania w nieadekwatnych sytuacjach. Po prostu w pewnym momencie wam bateryjka pada, a wtedy
Moje łóżko wodne poruszyło się mocno pod wpływem tego czegoś. Czułem, że to jest bardzo ciężkie i zaczęło sapać. Wypowiedziało wówczas najbardziej niegodziwą rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałem. Byłem tak przerażony, że powiedziałem głośno: w imię Jezusa, wynoś się stąd! Zrobiło się wówczas całkowicie cicho, choć zastanawiałem się, gdzie to coś jest i czy może wyczekuje, aby coś gorszego mi zrobić. Po 20 minutach oczekiwania powoli wyciągnąłem rękę i włączyłem światło nad moją głową. Spojrzałem i niczego nie widziałem. Wstałem i zacząłem buszować po pokoju, oglądając każdą szafkę, gdzie się mogło schować. Czy może pies, czy kot się wdarł do pokoju, ale nie było nic, aby nie uciekło, bo drzwi były zamknięte. Zszedłem po schodach do salonu i zobaczyłem, że pies siedział obok mojego taty oglądającego telewizję. Zapytałem go, czy słyszał, jak krzyczałem, i on powiedział, że nie. Był nieświadomy tego, co zaszło. Kilka lat później stałem się świadomym chrześcijaninem i naprawdę rozumiem, co to znaczy być uczniem Jezusa. Zacząłem rozumieć znaczenie tego, co miało miejsce w moim pokoju. To imię Jezusa zatrzymało to coś. Macie moje pozwolenie na wykorzystanie tego, aby komuś pomóc, kto będzie kiedyś w mojej sytuacji. Niech wam Bóg błogosławi.
Imię Jezusa walczące z bezdechem sennym. Nie no, zarąbiście, ale teraz przejdźmy do faktów, dobrze? Facet zauważył coś w swoim własnym pokoju 20 minut po zaśnięciu. Skąd te 20 minut? Nie mam zielonego pojęcia, ale załóżmy, że sobie mniej więcej wyliczył. To jest moment, w którym już człowiek śpi i może wejść w fazę bezdechu sennego. Gość spał na łóżku wodnym, stawiam dolary przeciwko orzechom, że na wznak, i widział ciemną postać, która usiadła mu, znając życie, na klatce piersiowej. Potem rzekomo miał słyszeć sapanie i jakieś dziwne, nie wiem, złe słowa, przekleństwa, coś takiego. Biorąc pod uwagę, że spał dosyć płytko, jestem w stanie założyć, że to było jego własne sapanie, ponieważ starał się złapać oddech. Inna rzecz to są te słowa, ale naprawdę nie wiem, o co chodzi. Mało tego jeszcze, nie chcę wam wróżyć z fusów, bo w tym momencie już i tak to robimy. Może to jego mózg w wyniku snów dołożył sobie jakieś tam słowa, a może to ten gościu starał się coś tam mamrotać. Choć szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, ponieważ potem on drze mordę i niby nikt tego w całym domu nie słyszy. Może być tak, że to są jego własne urojenia, może być tak, że to był sen. Pamiętajmy, że ludzki mózg bierze do snów skrawki informacji. Kilka lat później jest niby takim super świadomym, fajnym chrześcijaninem, bla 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 bla, wszystko się kończy super. I teraz mamy założenie właśnie tego gościa, że to byli kosmici, którzy się pojawili i uciekli, bo on powiedział w imię Jezusa. Mamy Frondę, która mówi, że to był demon. I wreszcie mamy wersję lepszego komentatora, który biorąc pod uwagę naukę, biorąc pod uwagę własne doświadczenia oparte o bezdech senny oraz randomową wiedzę dostępną w internecie, jest w stanie wysnuć śmiałą teorię, że to był po prostu zespół bezdechu sennego. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na ten temat, a jeśli ktoś z was rozpoznał objawy tego bezdechu sennego, zalecam natychmiastowy kontakt z laryngologiem. Jeśli w dzieciństwie mieliście refluks, albo jesteście otyli, bądź też macie coś ze zgryzem, istnieje prawdopodobieństwo, że jesteście na to chorzy. Oczywiście przypominam, że jeśli nic nie zmienicie w swoim życiu, to może to skutkować zgonem podczas snu, bo się po prostu udusicie. A takie rzeczy jak na przykład zmiana pozycji, przede wszystkim niespanie na wznak i parę małych rzeczy, o których was powiadomi laryngolog, mogą odmienić wasze życie na lepsze. Tymczasem to tyle na dziś, trzymajcie się z dala od kosmitów, a jeśli znajdziecie jakiegoś, to zadzwońcie po Deathwatch. Natomiast w przypadku demonów zalecam kierunkowy na Pluton. Ja się z wami żegnam, do następnego, hej hej!